O, delete'a robię z komputera.
Z sytuacją, która nastąpiła.
Tak.
No i co ty
O! Ja w jej wieku miałem taki tor, gdzie Hot Wheelsa puszczałem, a ona ma już tutaj, proszę zobaczcie, ej, belka. <laughs> A ja Hot Wheelsa puszczałem, kurwa, na torze za sto złotych.
dostałaś?
To jest takie odrobaczenie.
Tak myślałam, portrety.
Wow, ale ładne.
Ale gówno.
I to chyba nie jeden. Ołówek.
Ja pierdolę.
Uuu, to
Ołówek chyba.
Nie, tak, tak.
Jakie gówno.
właśnie.
Ale no muszę powiedzieć, że wow.
Zaczarowany ołówek.
O, napis Misia i ja.
O, misia i ja.
Świetne.
No, bardzo ładnie.
Ładne.
<laughs> Takie J to ja pisałem, jak miałem trzy lata, kurwa, w przedszkolu.
Dziękuję ci, Iga, słode się buziaczki. A teraz paczka od kogo?
Wow.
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 Cześć, misia, mam na imię Dominika. Mam sześć lat.
Ja pierdolę, sześć lat ma i robi paczkę dla ośmiolatki, kurwa, na YouTubie.
Bardzo lubię.
Żałuję, że tu trafiłem, kurwa, bo już teraz wiem, że to już jest, to jest koniec, kurwa, świata. Dla mnie to jest koniec świata, byku. Sześciolatka, kurwa, paczkę dla ośmiolatki robi. Przecież jak ona te rysunki, to i tak do kosza lądują. Jak ona ma, kurwa, kompas Apple'a, gościu. Apple Watcha ma.
No.
Mhm, Biedronki.
Uuu, na pewno.
Wow.
O, to.
<laughs> I ta rodzina w tle się jara
Ojejku, ile tego tu ma. Super.
O, to jest taki
naklejkami, kurwa, za
Co to
durkacz.
złotówę.
jest?
Serduszko też
Nie, no co jest grane?
Patrzcie, walentynkowe.
walentynkowe chyba.
O kurwa!
Pamiętasz, jak D M G w nocy za trzysta złotych nie chciał chujem uderzyć ze zgonowanego
Pamiętam, pamiętam, dostał trzy stówy i wyłączył streama, kurwa, piętnaście minut temu i nie chciał walnąć w mordę pijanego kumpla. Pamiętam to, pamiętam to, pamiętam to, gadaliśmy wtedy nawet na czacie, że powinien to zrobić. Dziękuję bardzo, Pumpkin, za stóweczkę. Pushing it, bro. Powinien to zrobić. Jakby teraz tutaj D M spał najebany, takiego by luja dostał, żeby się już chyba nie obudził dzisiaj. <laughs> I z psem wyszedł, a potem jak wracał, a potem jak wracał, to udawał, że mu się, kurwa, nie wiem, internet rozjebał i już nie było streama. Pamiętam, no pamiętam, ja takich rzeczy nie zapominam.
Roksy.
Czemu oni nagrywają dziecko, jak ona się, nie wiem, kąpie, kurwa, z lalką? To jest chore! To jest, kurwa, chore! Nie, no nie mogę tego oglądać, kurwa, niekomfortowo się czuję. Takie materiały nie powinny się znajdować na YouTubie. Pierdolę to, co to ma być, kurwa? Zgłaszam ten kanał, kurwa, gdzie tu się zgłasza? Wyobraź sobie, że nagrywasz swoje dziewięcioletnie dziecko, kurwa, w wannie. To jest chore, kurwa, to jest chore. Ale wiesz, że robisz na tym kaś... No nie, no to jest, kurwa, nie mogę, nie mógłbym tego zrobić. Nie mógłbym tego zrobić, kurwa. Ja pierdolę, nie rozumiem tego. Zgłaszam to, kurwa, za napastowanie dzieci i wykorzystywanie. Treści pornograficzne to są, kurwa.
Nagość zakryta, gdzie jest coś takiego? Kurwa. Na dzie- dziecko, kurwa, w wannie. W wannie dziewięć lat, patologia. Zróbcie coś z tym. Dziękuję.
Jedynie co Miłosz wykorzysta tą puszkę do tego, żeby wlać sobie wodę lub inny jakiś sok ewentualnie, bo jest w, ta, jest w takim wieku, że to, co jest zakazane, to jego ciągnie i lubi na przykład pić poprzez słomkę wodę z takiego właśnie, z takiej właśnie puszki.
Albo fantę.
Także ja dziękuję, nie pijcie jeszcze
Dobra, kurwa, ty. Ręka do góry na czacie. Kto trzyma zamiast y, szklanek, kurwa, puste puszki w szafce i se tam nalewa picie albo wodę i ładuje ze słomki. No kurwa, nikt tak nie robi. Co ty, gościu, pierdolisz? Ty się odkleiłeś, chłopie.
raz i oglądajcie nas.
A, przepraszam, jednak wszyscy.
Ja na razie cześć, a teraz chłopaków oddam.
Złotych, ale dzięki temu mam kurtkę na
Stara po wywiadówce.
Stara po wywiadówce.
lata. Tylko że z grubą,
Nie stara, tylko mamu.